O.
O, dawno panienki tu nie było.
No. No nie było mnie.
Co tak patrzysz?
A patrzę. Nie, patrzę co tam.
Już coś zmieniamy?
Nie no. Chyba nie.
Chyba nie. Siemanko, witajcie na naszym kanale. Dzisiaj gościnnie żona.
<laughs> Dziękuję.
Tak, dzisiaj w końcu się pojawiła po tylu odcinkach, kiedy jej nie było. Ale dzisiaj ma jedną misję.
Jak
Pamiętasz jaką?
ustawić tam?
Tak, będziesz stała, znaczy ja będę kręcił strachem na wróble, a ty będziesz po prostu tutaj patrzeć, czy jest lepiej, czy gorzej.
Antenę. No przecież jest wszystko.
Dlatego nie, ale jak jest trochę pogoda jakaś pochmurna, to jest licha trochę tutaj zasięg.
To nie ma?
No zobacz, jaki jest w ogóle. Musimy doprowadzić telewizję do ładu, bo prawdopodobnie już w ten weekend przyjeżdża, może nie pierwsza, ale druga rodzina, która będzie chciała tutaj zobaczyć, jak się w tym domu mieszka.
Czekaj, no dwa.
Dlatego chcemy doprowadzić niektóre rzeczy do ładu.
A to... Nie wiem, nie umiem na tym się obsługiwać.
Ustawienia musisz wejść.
Ale co w ustawieniach?
Ustawienia, no tam takie masz menu, pisze czy coś. Menu?
Ustawia.
Nie wiesz, gdzie jest menu? W restauracji.
Nie, to jest, wiesz, już nie pamiętam. Nie pamiętam już takich rzeczy.
Dobra, ustawienia nie, tu było kanał. I tu jest informacja o sygnale.
No.
Dobra, żona, patrz jeszcze raz, bo to się wyłącza co jakiś czas. I ja uciekam do strachu na wróble, będę kręcił, bo jeszcze musimy podbitkę zmierzyć. To się Znaczy, no ja zmierzę, nie?
Co? No właśnie. Ja nie umiem.
Patrzysz? Informacja o sygnale, bo to się wyłączy zanim wejdę.
Nie. No to...
I tutaj masz 60, patrz jak ładnie się kręci.
No to...
40 coś i siła dwójka.
No dobrze, idź.
Otwórz okno tam u góry.
Będę cię słyszeć.
Mhm. No to dobra.
A jak nie, to sobie tu otworzę.
A widzisz, wyłączyło się, bo to się wyłącza co jakiś czas.
O kurde.
Już wiesz jak włączyć, czy nie? Jeszcze raz. Szybka instrukcja.
Menu.
Menu.
No, mam. Ustawienia.
Ustawienia. Kanał. I tam masz informację o sygnale.
Okej, dobrze, możesz iść już.
Okej. Będziesz mnie słyszeć?
Tak.
Będę się darł na cały ten.
Drzyj się. Głośno. Gdzie tam siedzisz?
Co?
Gdzie tam siedzisz?
<laughs> Poszklanie i narusztowanie.
No, żeś nie spadł.
Bawię się tym, strachem na wróble, żeby znowu mi je skubały tutaj styropianu. Jest obraz? Bo odpinałem przed chwilą antenę.
No coś jest. Coś tam tańczy.
Dziwna ta antena, ale dobra, jakoś się tu poustawia. Tu jest coś, tu jest coś. Patrzysz sobie to jakość sygnału?
No tak, właśnie w tym momencie, trzymając kamerę. <laughs>
Aha.
No jestem wielofunkcyjna.
A, to czekaj, jak już się tu kręcisz, to od razu zapamiętasz wynik. Dobra?
Wynik czego?
Tam, tam, tam. 57.
No.
No tak, żeby weszło 57, nawet 56 by weszło. 56,5, zapamiętaj.
No, mam tutaj.
Pamiętasz?
No tu zapisuję wszystko.
Odległość, ale ta jest mała metrówka chyba, ona jest do jakichś... Ona jest krótka. Dalmierz sobie wezmę i sobie zmierzymy tutaj do góry. Pamiętaj, 56,5 mówiłem, tak?
No.
Zapomniałaś już.
No przecież wszystko nagrane będzie.
Czekaj. <clears throat> Murłata. Murłata moja to jest 16 na 16. Czyli ja mam murłatę 16 na 16.
No. No. Ja nawet nie wiem, jak to się układa tą Ja nawet nie wiem, jak się układa tą podbitkę.
I raczej chyba wszystkie będą tej grubości, grubszej chyba to nie było. Co?
Nawet nie wiem, jak się układa tą podbitkę.
Myślę, że ja wiem.
Jak ktoś, no to jak mierzysz, jak nie wiesz nawet, jak to ma wyglądać.
A przyjedzie przedstawiciel, to będzie chodził po rusztowaniu, spadnie mi tu, a tak to chociaż pomierzę i mu powiem, nie?
No ale to nie, a jak pomierzysz za mało?
Co?
Jak pomierzysz za mało?
No to jak pomierzy za mało, to nie wejdzie, będzie trzeba podpierać czymś. Jak pomierzy za dużo, to trzeba będzie ciąć.
No, no właśnie, dlatego
No to zrobiłem pół centymetra luzu.
lepiej, żeby ktoś przyjechał, to pomierzył.
Nie wierzysz we mnie?
Nie.
Panienko?
Nie.
Dobra, próba. Zszedłem z góry, żona mi uciekła standardowo. Zobaczmy tylko, czy dobrze mówiła, czy w lewo, czy w prawo. I jeszcze z przodu zmierzymy okap, żebyście wiedzieli, jaki ja mam tutaj okap. No bo pewnie dużo osób jest ciekawa, zwłaszcza że dostają masę zapytań, jakie mamy tutaj wymiary tego domu. Już niedługo stworzymy dla Was taki odcinek z Waszymi zapytaniami, w sensie odpowiedzi na Wasze komentarze i pytania, typu na przykład jaki jest to wymiar tego czy tamtego. O, jakość 82, 90, 100. Siła 4, ta siła trochę słaba. No ale było 1 albo było 0, więc tak jest dobra jakość według mnie. Muszę zobaczyć na instrukcji, co zrobić, czy poprawić siłę. Może za nisko tu jest, bo wiecie, jest las, są drzewa. Przecież nie wytnę pół drzew, pół lasu, żeby zrobić sobie lepszą siłę. Dobra. Działa tutaj w ogóle to wszystko? Ja żona sprawdzała, będzie na nią. Chodźcie, zmierzymy jeszcze ten okap i może przyjedzie dzisiaj przedstawiciel od firmy, która tutaj ma zrobić mi podbitkę. Sprawdzi po mnie, a jak nie, to po prostu musi być jakieś zaufanie. Idziemy.
Dobra, mierzymy. Wziąłem sobie dalmierz, bo dużo osób jest ciekawa na przykład, jaki ja mam dach duży z jednej strony, więc to akurat będzie pewnie nie jedną osobę interesować. Dlatego zmierzymy. Dobra, na początek ten okap z przodu. Później zmierzymy z drugiej strony, bo może być tak, że ściana się schodzi albo dach jest krzywy. 71. 71. 70. Trzeba zrobić. Nawet można zrobić 69,5. Ale to zmierzymy drugą stronę za chwilę. To będziemy wiedzieć. Dobra, pewnie to, co Was interesuje, czyli ile ten budynek ma dachu z jednej strony. Zacznijmy tutaj od... Ale metrówka jest. Dobra. Luksus. Cała uciekła. Dobra, mniej więcej wiem. 130. 130 w połowie murłaty na dół. Plus 3,5. Czyli mam 4, 5 metrów. 5 metrów ma mój dach z jednej stronie. Czyli w sumie 10 metrów dachu. Razy jest wystawione tutaj pół metra, niecałe. I tam pół metra, czyli jest 10 razy 8, 80 metrów dachu. Co jeszcze Wam chciałem powiedzieć, zanim zakończymy ten odcinek, bo jeszcze chciałem jedną rzecz zrobić, ale nie ma sensu, żebym Wam zawracał gitarę tym. Poza tym jeszcze muszę wziąć dużą drabinę i pomierzyć z każdej strony podbitkę, żeby nie było później, że z tej strony będzie 7, z tamtej będzie 70, a z tej będzie na przykład 72, bo na przykład dach jest krzywo albo coś. Dlatego trzeba takie rzeczy zweryfikować, bo jak będzie za długa blacha, to odetnę. Jak będzie za krótka, pójdzie w śmieci. A niestety metr blachy kosztuje swoje. Nie pamiętam, ile mi dzisiaj, na dzień dzisiejszy by powiedzieli, bo dobrze wiecie, że to jest taka cena jak wszędzie, czyli dzisiaj tyle, jutro tyle, więc Więc może być różnie. Wstępnie wiem, że 18-20 zł z metra. 10 metrów u góry, 10 metrów z drugiej strony. No to mamy 20 metrów, to jest już 400 zł, robiąc po 20 zł z metra. No i z przodu, czyli około powiedzmy 500-600 zł podbitka, bo tu jest jakieś 8 metrów. No, coś takiego. Dzisiaj przyszła mi jedna rura już. Tutaj do tej, może nie studzienki, ale tutaj do tego rozdrabniacza, czy jak to się nazywa. Jutro przyjdą jeszcze dwie tam na tamte dekle i zamykamy temat przydomowej oczyszczalni, bo już wystarczająco długo on się wałkuje, a poza tym ma podobnież przyjść śnieg niedługo. Dlatego pasuje mi to zrobić. Dzwoniłem się do operatora małej koparki, więc prawdopodobnie w piątek przyjedzie, bo gdzieś tam czekając na mnie poszedł do jakiejś fuchy i nie będzie specjalnie dla mnie rwał się, tylko po prostu skończy jedno, to przyjdzie do drugiej. Więc prawdopodobnie w piątek przyjedzie, jak dobrze pójdzie, wykopie mi ścieżki, pojedzie znowu gdzieś tam do roboty, żeby nie czekać na mnie, aż ja sobie to poukładam, ja sobie tutaj wypoziomuję, nasypię sobie kamieni i po prostu przyjedzie po niedzieli, zrówna cały plac i zamykamy temat. Cześć kochanie, ja się z wami żegnam. Co? Co słoneczko masz? Aha. No to daj. Dziękuję. Tak, będziemy jedli skittlesy. Dzięki za dzisiaj. Pamiętajcie, że na 50 tysięcy subskrypcji robimy konkurs do wygrania. Będą m.in. projekty tego domu oraz wstępnie jeden weekend całkowicie za darmo dla jednej rodziny, ale jeżeli dosyć szybko wbijemy te 5000 subskrypcji, to zrobimy dwa weekendy. Dlatego jeżeli chcecie, to subskrybujcie ten kanał i widzimy się już niedługo tutaj, ponieważ naprawdę w szybkim tempie wbijamy i lecimy do 50 tysięcy i być może jeszcze w tym roku jedna bądź dwie rodziny tutaj przyjadą na weekend, a to wszystko zależy tylko i wyłącznie od Was. Dlatego mam nadzieję, że niedługo się zobaczymy. <laughs> Sprzątanie na zimę, trampolina już zwinięta. Dobra, na razie, cześć.